Jestem po przejechaniu metrem numer siedem, a potem numer dwa na cmentarzu Pere Lachaise. Przy wejściu dostałam mapę, więc będę ją zaraz studiować, ale tak myślę, że pospaceruję po prostu po cmentarzu. Spróbuję, czy uda mi się dojść do grobu Jima Morrisona. Jest tutaj. Udało mi się dotrzeć do grobu Jima Morrisona na Pere Lachaise nie dzięki mapie e, cmentarza, ale po prostu dzięki, dzięki naszym starym, dobrym e, mapom Google. Zaprowadziły mnie krok po kroku e, i odnalazłam ten grób. Ze mną jest mnóstwo ludzi, e, którzy też chcą oddać w jakiś tam sposób hołd idolowi. Zobaczcie, takie tłumy są na cmentarzu na grobie Jima Morrisona. Wszyscy chcą zobaczyć jego grób. Na cmentarzu Pere Lachaise jest mnóstwo takich starych grobowców rodzinnych. Ten widać, że został splądrowany. A obok niego jest taki już bardziej nowoczesny grobowiec z miejscem na urny. Niektóre grobowce są naprawdę przepiękne. A tutaj mamy też akcent polski. Taki ciekawy pomnik.
You from?
Uh, Germany.
Imagine, you search du bist after three hundred years. You kaput, you here, but hard, Berlin, Frankfurt.
Yeah. Yeah.
Warum du bist to Germany?
Yeah.
And to
Znalazłam kolejny polski akcent. Tutaj spoczywa Miłosz Magin, pianista i kompozytor. E, urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, a zmarły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. A na nagrobku cześć jego pamięci po polsku. Grób Jima Morrisona rzeczywiście jest najbardziej obleganym chyba grobem w całym, na całym cmentarzu Pere Lachaise, bo przed chwilą zaczepiła mnie pani z Włoch. No niestety nie mogłyśmy się dogadać, bo ona nie mówiła w innym języku poza włoskim, a ja włoskiego nie znam. Ale na migi za pomocą Google Translatora porozumiałyśmy się i pokazałam jej mapę, jak dota-, dotrzeć do tego grobu.